Siemanko, tutaj Daria i witam Was na kanale Darlivka. Wracamy po krótkiej przerwie, bo uwierzcie, że cały weekend przeleżałam w łóżku, dopadła nas choroba, Oliwka ma zapalenie gardła, ja dosłownie nie mogłam ruszyć nawet ręką, wszystkie kości mnie bolały i wszystko, ale już nam się poprawiło i wreszcie wracamy do nagrywania i regularnego wstawiania filmików. Dzisiaj, słuchajcie, będzie challenge, będzie kolorowy challenge, tylko ciekawe jaki to będzie kolor, naprawdę nie wiem, zastanawiam się ciągle, ale może Wy już wiecie? Piszcie w komentarzach. Oczywiście wygłupiam się, będzie to challenge na żółto, 24 godziny na żółto i ja już tutaj, słuchajcie, ściągam naszą pomocniczkę ze sklepu lolsurprise.pl. Jest to Sunny Madison, ale ona jest piękna, naprawdę. Zawsze jak nagrywamy jakieś kolorowe challenge, to towarzyszą nam właśnie laleczki Rainbow High ze sklepu lolsurprise.pl albo rainbowhigh.pl, jak tam sobie wpiszecie, i my ją otworzymy już na początku, dlatego że uciekamy szybko na żółte zakupy. Będziemy robić ciasto, które wygląda jak żółty ser. Serio, znalazłam taki przepis, jak zobaczycie, to padniecie. No i oczywiście ona nam w tym pomoże. Jeśli odcinek Wam się spodoba, to oczywiście zostawiajcie dużo łapek w górę, subskrypcję i dzwoneczek, a ja już lecę po oliwkę. Miałam dla Ciebie zagadkę, ale czy Ty mnie podsłuchałaś, czy to jest jakaś telepatia? Jaki kolor dzisiaj robimy? Jaki challenge będzie?
Żółty.
I dlatego się ubrałaś na żółto?
No.
A ja chciałam Cię podpuścić. Więc zaczynamy od otworzenia naszej pomocniczki. Może ona z nami pojedzie na zakupy. Ja tutaj będę... Ojeju, Among Usowi rękę wyrwałam. A on miał być moim pomocnikiem do straszenia oliwki. Więc zaczynamy unboxing naszej pomocniczki, kolejnej cukierniczki. O ja, ale szybko. A jak ona jest ładna, cała żółta. Ja bym chciała mieć taki strój jak ona. Oliwka stwierdziła, że ona ma najfajniejsze dodatki z całej serii. Ten plecak Ci się podoba? Jakie tu są fajne te, mała, mała tęcza. A tutaj siedzą nasze poprzednie pomocniczki. Jedna stoi, więc do nich zaraz dołączy nasza Madison, żółciutka. W ogóle to chciałabym Wam coś pokazać. Oliwka teraz sobie otwiera lalkę, zaraz ją pokażemy w całości, ale bardzo dużo osób pisało mi, że przecież zaraz kończą się nam lalki, bo została nam tylko pomarańczowa Rainbow High Junior. No i co będzie dalej z challenge'ami? W komentarzach bardzo dużo osób pisało mi, że chciałoby też zobaczyć 24 godziny na biało i 24 godziny na czarno. I ja się zastanawiam, skąd ja wezmę takie lalki. Ale wchodzę sobie dzisiaj rano na stronę sklepu lolsurprise.pl, bo wiecie, zbliża się Dzień Dziecka i tak dalej, a tam zaraz zobaczycie sami. Rozłożyłam sobie tutaj ten aparat, może leciutko trząść, ale zobaczcie tutaj w nowościach. W nowości sobie wchodzimy I mamy nową serię Shadow. Zobaczcie to tylko, zobaczcie te lalki, ja tutaj wam to powiększę, no patrzcie! Biało-czarna. Mało tego, to nie tylko jedna, bo tutaj widzę jest coś jeszcze i tutaj mamy coś jeszcze. Te lalki są tak mega oryginalne, takie nietypowe, że ja po prostu jestem w szoku, no zobaczcie to. Więc problem jest rozwiązany i na pewno będzie challenge 24 godziny na biało i 24 godziny na czarno. A teraz jeszcze przed zakupami, tak szybciutko, szybciutko, jeszcze jedną rzecz Wam pokażę, bo normalnie mam chyba nową ulubioną lalkę Rainbow High. Ona jest na maksa piękna, poczekajcie, niech to mi się załaduje. Zobaczcie tylko ją, ona jest po prostu przecudowna, ma piękne włosy i mało tego, ja widziałam gdzieś na necie, że rozpuszczali jej te włosy i dopiero ona wtedy jest taka na maksa śliczna, więc jeżeli chcecie sobie pooglądać jakieś nowości czy coś, to śmiało wpadajcie na stronę sklepu lolsurprise.pl, bo tutaj naprawdę, ale to naprawdę znajdziecie najfajniejsze rzeczy. Chciałam Wam tutaj kliknąć, ale coś mi się... O! I nowa seria jest, wszystkie piękne damy. I tutaj ta moja! Zrobimy teraz szybciutkie zbliżenie na naszą Sunny Madison. Zobaczcie w ogóle na jej strój, na jej piękne oczy. Jakie w ogóle ona ma buty rewelacyjne. Ta jej kurtka też jest mega, bo ona tak szeleści fajnie. Ja nie wiem, czy jak ja jej tutaj nie poruszę, to ona zaraz mi się nie przewróci, ale na tym plecaku on jest przezroczysty, jest mnóstwo wlepek i takich fajnych, fajnych gadżetów. Żółta drużyno, lecimy na zakupy!
Jestem gotowa!
Ej, bo ja bym chciała tutaj zrobić małe sprawdzenie czegoś, bo Stasiek, jak byliśmy na majówce, kupił sobie taką fajną żółtą czapkę. Uwaga, poczekajcie, przymierzyłam, przymierzyłam. No rewelacja, musisz tak jechać, Oliwka, naprawdę. No Oliwka twierdzi, że ja lepiej w tej czapce wyglądam, w sumie trochę za mała, bo mi się nie mieści, ale... Dobra, sprawdzam obecność, ja jestem, Oliwka i lalka nasza, Madison, Sunny Madison, obecna, więc jedziemy na żółte zakupy.
Też jestem.
Dojechałyśmy do Intermarché, idziemy szybciutko po składniki na nasz deser. Będzie to bardzo dziwny deser, bo powiem wam, że będzie wyglądał jak co?
Jak ser.
Jak ser, jak żółty ser, ale zobaczcie to zaraz. Idziemy sobie, może jakieś żółte rzeczy jeszcze znajdziemy, potem na pewno jeszcze zajrzymy do Pepco. To teraz masz misję specjalną, trzeba znaleźć cytrynowe galaretki i to aż 4. Jest, dobra, są!
Lepsza.
Kolejny punkt naszych zakupów, czyli jaki sklep?
Tatka!
<laughs> Będziemy szukać czegoś żółtego, a potem jeszcze idziemy do ogrodniczego, bo chcemy kupić kwiata i posadzić go w ogródku, nie?
Mhm.
Ukryłyśmy się w parku, wracamy już do domu, ale chcemy Wam pokazać, co kupiłyśmy. I słuchajcie, znalazłam bańki, tak, tylko że to jest tak jakby aparat i jak strzela się nim zdjęcia, to chyba bańki wylatują.
Bańki.
No on nie jest do końca żółty, ale ma żółte naklejki, więc zaraz to sprawdzimy sobie na dworze. A nasza lady, nasz pies szaleje za bańkami, więc na pewno razem będą z Oliwką szalały. Kupiłyśmy żółte talerzyki na nasz, tak, szasz.
Na moje urodziny.
Co ty gadasz? Urodziny masz niedługo, ale jeszcze nie teraz. Na żółty deser nasz. Ty chcesz mieć żółte urodziny? Musisz się zdecydować.
Nie.
Kupiłyśmy pana ananasa, który bardzo mi się kojarzy z Toką Boką w ogóle. Nie wiem dlaczego.
No bo tam był pan ananas.
Tak, kupiłyśmy kredy i będziemy na drodze przed naszym domem pisać tam Darlivka i tak dalej, i tak dalej. Wszystkie jakieś tam głupotki.
Mam nadzieję, że nikt nas nie przejedzie.
Nie, no chyba nikt nas nie przejedzie. Tutaj mamy szaloną kaczkę, którą widzieliście już i Oliwka kupiła sobie jeszcze bluzkę.
Pokażę wam.
Kolejną żółtą, taką z jakimś tam kotem.
To robi kwiatuszka.
Więc my teraz jedziemy do domu, zabieramy się za przygotowania żółtego deseru. Weź no tą kaczkę szaloną ode mnie. <laughs> Włosy mi wkręciła! Oliwia jest hitem po prostu, aż musiałam stanąć.
Dobra.
Zaraz wam coś pokażemy, co ona odwaliła. Ja sobie jadę, jadę, a ona, mamo, popatrz. Poczekaj, gotowa jesteś, to ja muszę ruszyć, poczekaj. Jesteśmy już w domu, tylko całkowicie zapomniałyśmy o tym żółtym kwiecie, ale już chyba nie będziemy po niego jechać, zostawimy sobie ten pomysł na pomarańczowy challenge, a teraz zabieramy się za robienie tego deseru, który będzie wyglądał jak żółty ser, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Pierwsze, co musimy zrobić, to odsączyć brzoskwinie i potem Oliwka będzie je blendować, ale nie tym blenderem przecież.
Moja różdżka.
Dobra, to tutaj będę przekładała to, żeby one obleciały z tego soku.
O, pyszne.
Lubisz brzoskwinie?
Tak.
No to fajnie, to sobie pojesz potem. Najlepsze jest to, że do tego deseru potrzebujemy tylko trzech składników. Galaretki cytrynowe, jogurty greckie takie gęste, no i te brzoskwinie, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie, nie? Mamy już rozpuszczoną cytrynową galaretkę, tam jest nasza apteka z tyłu. Tutaj są jogurty i zblendowane brzoskwinie, więc teraz będzie trzeba połączyć to i to, a to zaczeka do ostudzenia. Oliwka już tutaj otwiera kredy.
Ło, co to?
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 To jest takie... Ej, to jest do trzymania kredy? Nigdy tego nie widziałam, żeby wiecie, chyba lepiej się malowało.
No?
Okej, mamy już wszystko zrobione. Tutaj jest nasza masa, nasz deser, który teraz ląduje do lodówki, a potem będziemy z tego robić prawdziwy żółty ser, ale to nie będzie żółty ser, zobaczycie sami. My już na dworze. Ej, idź po lady, bo wyszłaś bez lady. Zobaczcie, to jest ten aparat i jak tutaj wlejemy te bańki i tutaj strzelamy, to chyba te bańki będą leciały, więc zaraz to wypróbujemy. Tutaj mamy te drugie, więc lecimy, tylko ten płyn mi daj, Oliwka. Tamten.
No.
Dobra, wlewamy, tylko ja to na bank rozleję. O Boże, już się rozlało! Dobra, mamy wlane. Zaraz zobaczymy, poczekajcie. Teraz też trzeba ten korek zakryć. Co niby się z tym dzieje? Ej, nie, bo to trzeba dmuchać chyba. Oliwka cały czas puszcza te małe, ale ja teraz puszczę te duże i zobaczymy, co się stanie. Słuchajcie, teraz bierzemy kredy i idziemy pisać na drodze wielkie Darlivka. Cały czas ktoś tu nam jeździ, teraz jeszcze jakiś ciągnik jedzie i nasz napis przejedzie. I mamy nasz napis Darlivka.
Jeszcze tu brakuje serduszka.
No to dawaj, jeszcze serduszko szybko, dopóki nikt nie jedzie. Super. My idziemy teraz po Stasia, ale chciałabym wam pokazać dziada, za którym tak bardzo tęsknicie. Powiedz ładnie, przywitaj się ze swoimi widzami, którzy tęsknią i pokaż, jak straciłeś głos.
Nie.
<laughs> No weź coś powiedz jeszcze, on nie gada, wiecie jaki jest spokój w domu? Położyłyśmy wszystkie te rzeczy, które kupiłyśmy żółte tutaj, no i oczywiście naszą Sunny Madison i zobaczymy, którą wybierze Stasiu jako pierwszy, jak wróci do domu.
Na pewno Stasiek wybierze albo ananasa, albo kaczuszkę.
Okej, my już idziemy. Stasiu, pomachaj. Siemka.
A Boże!
Talerzyki wybrałeś?
Kaczuszkę!
Kaczuszka.
Trzymaj.
Musisz puścić skrzydełka.
Trzymaj za nóżki, tak trzymaj.
Za nóżki złap.
Płytka!
Słuchajcie, my teraz wybieramy się na frytki. O, operator kamery Stanisław. O kurczę, co tutaj się dzieje, Stasiu? Pokaż się. Co to za operator kamery? Stasiu, będziesz jadł frytki? Lady, do kogo przyszło żarełko? Co? Do kogo przyszło żarełko? Zobacz, co to jest. Skakuj tu. Skakuj, wyczuwaj, co to jest? No co to było? Co to było za żarełko? Ojeju. Będziesz jadła sobie karmę? Słuchajcie, teraz będzie najlepszy hit, żeby to wyjąć, bo my mamy taką tortownicę, która się nie otwiera i ja nie wiem, jak to będzie, czy my to podniesiemy po prostu, bo tak, żeby to wziąć do góry nogami, to ja się chyba nie odważę, ale zobaczymy. Trzymajcie za nas kciuki. Udało się, najtrudniejsze za mną, wyjęłam to, teraz muszę to jakoś ładnie z tej folii to w ogóle chyba miało być wyższe, ale nie wiem, dobra, zobaczymy, jak powycinamy te dziurki, ale no to będzie wyglądało jak żółty ser. Teraz będzie hit, bo chcę to odwrócić, przykryć to talerzem i wiecie, tak wywrócić w drugą stronę. Ja nie wiem, co z tego wyjdzie. Jak ja zepsuję tą formę, to będzie kaplica.
Oj.
Poczekajcie.
Dobra, zobacz. Nie, rozpłaszczyło się. Nie, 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 proszę. Błagam, nie. Dobra, jest, wyszło. Wygląda to tak na razie i powiem Wam, że ja już sobie tam skubnęłam trochę i to smakuje identycznie jak jakiś jogurt brzoskwiniowy, no bo tutaj są zblendowane brzoskwinie i powiem Wam, że to jest, no w lodówce na pewno to trzeba trzymać, idealny deser na lato. Dobra, udało się, powiem Wam, może nie wygląda to tak pięknie jak, ej, weź no te włosy, podjadaczu, ale zobaczcie, no jak żółty ser, jak taki wielki żółty ser. To teraz będzie oficjalna próba, ja już próbowałam, wiem jak to smakuje, więc proszę bardzo, smakuje jak jogurt, nie bój się, śmiało. Jak jogurcik brzoskwiniowy, naprawdę.
Kwaśny.
<laughs> No, mnie jeszcze kaszel męczy na maksa. Oliwka mówi, że kwaśne, ale nie, no ja sobie teraz te dziurki sobie pojemy, słuchajcie, poczekajcie. Kwaśne, ale dobre. Mamy nadzieję, że nasz challenge na żółto Wam się podobał. Została nam jeszcze jedna pomarańczowa lalka, więc na pewno będzie pomarańczowy, ale planujemy jeszcze różowy i jaki jeszcze będzie?
Brązowy.
Czarny i biały.
Lady będzie na tym.
Więc jeżeli odcinek żółty Wam się spodobał, to oczywiście zostawiajcie.
Łapki w górę!
A czemu Ty zatkałaś nos? No i oprócz łapek w górę oczywiście subskrypcję i dzwoneczek, a ja już się z Wami żegnam i dziękuję za oglądanie. Do następnego, pa!